Okręgowa Izba Pielęgniarek i Położnych w Słupsku jest partnerem i wspólnie z organizatorami Pikniku Integracyjnego działamy na rzecz osób niepełnosprawnych. Staramy się być zawsze tam, gdzie dzieją się dobre rzeczy, a koleżanki ze Samodzielnego Publicznego Miejskiego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Słupsku i Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego w Słupsku charytatywnie wzięły udział w tej akcji i wykonywały badania profilaktyczne, pomiar glikemii, ciśnienia, składu ciała, program profilaktyczny 40+ i każdy, kto chciał, mógł z tego programu skorzystać.
Z jednej strony bawię się na pikniku integracyjnym, zresztą świetnie zorganizowanym, a z drugiej strony zadbałem trochę o swoje zdrowie. Także naprawdę bardzo się cieszę, że mogę tutaj być. Cieszę się również, że Okręgowa Izba Położnych i Pielęgniarek tak bardzo prężnie działa na terenie naszego regionu. Ta działalność jest naprawdę bardzo, bardzo widoczna. I cieszę się, że również systemowo świadczenia, które mogą świadczyć pielęgniarki, położne, pielęgniarze, one są coraz, coraz większe, bo to jest tak naprawdę ten filar, ta podstawa naszego zdrowia i służby zdrowia w Polsce.
Jesteśmy na pikniku integracyjnym, który ma służyć integracji osób z niepełnosprawnościami z osobami w pełni sprawnymi. Cieszymy się bardzo, że jest tutaj stanowisko Okręgowej Izby Pielęgniarek i Położnych, która wykonuje badania. Skorzystałam z tych badań. Cieszę się, że Okręgowa Izba Pielęgniarek i Położnych bierze udział w takich akcjach. Na pewno takie akcje są bardzo potrzebne. Są to podstawowe badania, ale naprawdę bardzo przydatne i myślę, że wielu uczestnikom dzisiejszej imprezy mogą pokazać, wskazać jakieś pierwsze informacje o stanie ich zdrowia. Dziękujemy za to, że jesteście z nami, że bawicie się z nami, że integrujecie się z nami.
Muszę powiedzieć, że tutaj jest wspaniała atmosfera, piękna zabawa. Bardzo serdecznie nas tutaj przyjęto. Są wspaniali ludzie i chciałabym bardzo serdecznie podziękować.
Jesteśmy tutaj przede wszystkim po to, żeby wesprzeć niepełnosprawność. Pod wspólnym namiotem razem z Miejskim ZOZ-em chcemy również zaznaczyć, że od niedawna mamy zwiększone kompetencje pielęgniarskie.
Korzystając z okazji, że mamy tutaj duże grono osób, które korzystają z naszego namiotu i z badań diagnostycznych, które wykonujemy, przygotowaliśmy specjalną ulotkę, na której z jednej strony zapisujemy wyniki naszych badań diagnostycznych, które przeprowadzamy oraz ewentualnie porady edukacyjne, a z drugiej strony przygotowaliśmy taki skrót informacji dla pacjentów, dla mieszkańców ziemi słupskiej i okolic, jakie są nasze nowe kompetencje, czyli badanie fizykalne, czyli możliwość wystawiania recept, czyli możliwość kierowania na badania specjalistyczne, czyli możliwość kierowania do lekarza specjalisty i wiele, wiele innych badań, które w kontakcie z pielęgniarką i z położną nasi podopieczni, nasi pacjenci, osoby niepełnosprawne i wszyscy mieszkańcy mogą uzyskać.